Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że Przemysław Babiarz na antenie T V P, komentując ceremonię otwarcia Igrzysk Olimpijskich, gdy puszczona była piosenka Imagine Johna Lennona, skomentował ją słowami: Świat bez nieba, narodów, religii i to jest wizja tego pokoju, który wszystkich ma ogarnąć. To jest wizja komunizmu, niestety. Słowa te nie spodobały się zarządowi T V P, które w odpowiedzi zawiesiło dziennikarza i obiecano, że nie będzie więcej on komentował wydarzeń z olimpiady. Jak przekazano w oświadczeniu, wzajemne zrozumienie, tolerancja, pojednanie to nie tylko podstawowe idee olimpijskie, to także fundament standardów, którymi kieruje się nowa telewizja polska. Nie ma zgody na ich łamanie, jakoby Przemysław Babiarz miał je złamać tym stwierdzeniem. I ta sprawa, drodzy widzowie, zasługuje na waszą uwagę z kilku powodów. Po pierwsze, z tego co zrozumiałem, pretensje do Przemysława Babiarza polegają na tym, że Imagine to jest po prostu piosenka o pokoju, o idealistycznej wizji miłości, tolerancji, czyli o uniwersalnych ideach i tyle. A Przemysław Babiarz doszukuje się w tym jakiegoś komunizmu, jakiejś polityki, jakiegoś przekazu, którego tam nie ma. No tylko że w takim podejściu, w, te, w tym oburzeniu pominięty jest jeden drobny szczegół, a mianowicie to, co sam John Lennon mówił o piosence Imagine, którą napisał. Piosenka Imagine, która mówi wyobraźcie sobie świat bez religii, bez krajów, bez polityki, jest zasadniczo manifestem komunistycznym, mimo iż sam nie jestem szczególnie komunistą, ani nie należę do żadnego ruchu. Widzicie, Imagine to ten sam przekaz, tylko oblany lukrem. Teraz Imagine jest wielkim hitem niemalże wszędzie. Antyreligijna, antynacjonalistyczna, antykonwencjonalna, antykapitalistyczna piosenka, ale dzięki temu, że jest polana lukrem, jest akceptowana. I dalej, teraz wiem, co muszę robić. Przemycać przekaz polityczny z odrobiną miodu. To właśnie przede wszystkim robimy. To dopiero początek. Rewolucja dopiero się zaczyna. To jest fragment wywiadu z Johnem Lennonem opublikowanego w Record Mirror w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. W taki sposób sam John Lennon wyjaśniał, o co chodzi w piosence Imagine. I teraz ważna sprawa. Jeżeli pomimo tego, nie wiem, dla ciebie konkretnie ta piosenka to jest uniwersalny, apolityczny hymn o pokoju, to proszę bardzo, nie ma żadnego problemu, żeby samemu ją sobie interpretować w inny sposób niż zamierzył to autor. To naprawdę nie jest zabronione. Wbrew temu, co mówili wam w szkole być może, teksty kultury niekoniecznie trzeba interpretować przez pryzmat tego, co autor miał na myśli. Można tworzyć ich własne rozumienie. No i ja też tak podejrzewam, że autorzy oprawy muzycznej na olimpiadzie nie mieli raczej na myśli komunistycznych idei, które miał na myśli John Lennon, tylko właśnie jakieś takie ogólne tolerujmy się, kochajmy wszyscy i tak dalej. Ale jednocześnie rozumienie tej piosenki jako promocji idei komunistycznych to nie jest tylko również całkowicie uprawniona interpretacja, ale jest to wręcz, no właśnie, zamierzona interpretacja samego autora. No, wręcz nawet warto wskazać, że te wszystkie inne interpretacje są wtórnymi interpretacjami, a taka była pierwotna. I kiedy Przemysław Babiarz powiedział, że tak tej, tekst tej piosenki to są idee komunizmu, no to ja rozumiem, że niektórym zrobiło się niemiło, bo im samym ona się kojarzy inaczej, ale on po prostu zgodnie z prawdą przytoczył intencje autora tej piosenki. Przemysław Babiarz powiedział prawdę i został zawieszony za powiedzenie prawdy. W ogóle na moment tego, na, tego nagrania inni dziennikarze T V P Sport planują jakieś wspólne oświadczenie stające w obronie Przemysława Babiarza. Całe szczęście. Jeszcze zobaczymy, jak ono będzie wyglądało. No bo jeżeli dziennikarz został zawieszony przez telewizję publiczną za mówienie prawdy, to to jest ważne. I wydaje mi się, że to powinna być praktyka niedopuszczalna z perspektywy wyborców dowolnej partii. Wydaje mi się, że nieważne na kogo głosujesz, jakie masz przekonania, to telewizja publiczna zawieszająca dziennikarzy za prawdę jest czymś, na co nie powinniśmy się zgadzać. I tak jak w poprzednich latach ludzie się słusznie oburzali o to, że PiS robił ordynarną propagandę w T V P, tak myślę, że o takie przypadki też się warto słusznie oburzyć. Ja nie mówię, że to jest to samo, to są dwie różne rzeczy, ale takie praktyki również zasługują na kategoryczne potępienie. Zaznaczam po prostu, że to się nie wyklucza, tak? Można było jednocześnie narzekać na T V P w poprzednich latach i również narzekać, jeżeli ta nowa telewizja robi złe rzeczy. I tak jak rzadko takie rzeczy robię, to zachęcam do udostępniania tego filmu teraz, żeby ludzie się o tym podowiadywali, ponieważ to nie jest błahostka, jakieś przepychanki na antenie i tak dalej, tylko to jest moim zdaniem naprawdę ważna sprawa. Kolejno. Jak czytamy na gazeta kropka p l, podczas piątkowej ceremonii otwarcia igrzysk doszło do odwzorowania słynnego obrazu Ostatnia Wieczerza, który w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem malował Leonardo da Vinci. Udział w jego odwzorowaniu brały między innymi drag queen. To miało zostać odebrane jako oddanie szacunku dla odmienności płci i kultury, ale wiele osób poczuło się urażonych. Potrafią obrzydzić nawet ceremonię otwarcia igrzysk, pisał były premier Mateusz Morawiecki. Obrzydliwe rozpoczęcie igrzysk to jest promocja sportu, a nie obnażanie i marsz L G B T. To z kolei wpis piłkarza ręcznego Kacpra Adamskiego. Tak wyglądała ta inscenizacja. I jak czytamy dalej, taki sposób odwzorowania ostatniej wieczerzy sprawił, że z reklam wycofało się C Spire, gigant w sferze telekomunikacyjnej oraz technologicznej ze Stanów Zjednoczonych. Byliśmy zszokowani kpiną z ostatniej wieczerzy podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. W związku z tym C Spire wycofuje swoje reklamy z igrzysk. Nie będziemy jednak częścią obraźliwej i niedopuszczalnej kpiny. Mogliśmy przeczytać w komunikacie firmy. Międzynarodowy Komitet Olimpijski postanowił wydać komunikat w tej sprawie. Nigdy nie zamierzaliśmy okazywać braku szacunku jakiejkolwiek grupie religijnej. Wręcz przeciwnie, chcieliśmy w ten sposób pokazać tolerancję i wspólnotę. Jeżeli ktoś się poczuł urażony, to przepraszamy. I w całym tym temacie są dwie sprawy. Po pierwsze, jeżeli ktoś mówi, że to mu się nie podoba, bo to jest brzydkie, to ja to całkowicie rozumiem. Mi się to też nie podoba. Ale reakcje na to zdarzenie, jakie można obserwować w internecie, przejawiają w wielu miejscach, mam wrażenie, cechy jakiejś histerycznej nadwrażliwości, świętego oburzenia, podnoszącego mało ważne rzeczy do rangi najważniejszych problemów na świecie i ogólnie wpasowuje się to wszystko w to, co często się określa mianem wrażliwości płatków śniegu. No bo jeżeli ktoś w tym momencie publicznie rozdziera szaty i że to jest koniec świata, że nasza cywilizacja upadła z powodu tej inscenizacji, No to myślę, że można powiedzieć, że mieści się to w szeroko rozumianej wrażliwości płatków śniegu. I bo wiecie, tak w ogóle to jest jeden z bardzo wielu elementów całej tej ceremonii. To nie cała ceremonia się do tego sprowadzała, a mam wrażenie, że w niektórych przestrzeniach internetowych od kilku dni gadają <laughs> wyłącznie o tym. A w ogóle obraz Ostatnia Wieczerza, tak przypomnijmy, jest oczywiście dziełem kultury o tematyce religijnej, ale jednocześnie na przykład no, nie jest przecież żadnym bytem sakralnym, więc gdy ktoś pisze o bluźnierstwie, a takie też komentarze widziałem, to szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi. I ja nie mówię, że mi się to podoba, bo to mi się nie podoba w ogóle estetycznie, ale czy to naprawdę zasługuje na aż tak dużo uwagi, żeby przez kilka dni tym żył internet? Czy może właśnie mamy tutaj właśnie festiwal, kto się bardziej oburzy? Ale po drugie, też nie jestem zaskoczony tym, że takie reakcje to wszystko przyciąga. No bo mamy tutaj nawiązanie do niezwykle popularnego dzieła kultury, ubrane w formę nie mieszczącą się we wrażliwości przeciętnej osoby. I tak samo bardziej ludzie się wkurzają, ludzi mam wrażenie, że tym bardziej denerwują hasła, które próbuje się teraz tłumaczyć to, że to tak naprawdę nie była ostatnia wieczerza, tylko nawiązanie do jakiegoś siedemnastowiecznego obrazu, o którym nikt do wczoraj nie słyszał. Nawiasem mówiąc, ten obraz sam w sobie jawnie nawiązuje właśnie do ostatniej wieczerzy, więc to też jest <laughs> nawiązanie, tylko pośrednie w jakiś sposób. A zauważmy, że jeszcze do wczoraj nawet ludzie, którzy bronili tego performance'u, bronili go w taki sposób, że śmianie się z ostatniej wieczerzy jest okej, a teraz nagle zaczynają udawać, że w ogóle nie chodziło o ostatnią wieczerzę. I jakoś tak się składa, że bronią tego ci sami ludzie, którzy na co dzień grzmią, że jakiekolwiek publiczne działania nie mieszczące się we wrażliwości pewnej mniejszości społeczeństwa są całkowicie nieakceptowalne, ale publiczne działania nie mieszczące się we wrażliwości większości społeczeństwa mają być akceptowane. No jak takie stawianie sprawy mogłoby nie wkurzać ludzi? I to jeszcze w miejscu, które teoretycznie ma łączyć ponad podziałami. Dlatego mnie nie dziwi też taki, a nie inny odbiór tego wszystkiego. Kolejno. Radykalna organizacja klimatyczna, Ostatnie Pokolenie, podmiotem terrorystycznym. Taką klasyfikację przyjęły na początku tego miesiąca niemieckie organy ścigania. Organizacja ta pod płaszczem prawa do protestu podejmowała bowiem akcje, które w istocie mogą wyczerpywać definicję terroryzmu. Należą do nich nie tylko blokady dróg, ale też świadome ataki na obiekty przemysłowe czy zabytki kultury. Przeglądając doniesienia poprzednich miesięcy, niejednokrotnie można się było natknąć na wzmianki o organizacji Ostatnie Pokolenie. Organizacja ta, skupiająca radykalnych bezkompromisowych, zdaniem zwolenników, lub fanatycznych, zdaniem, kry- zdaniem krytyków, aktywistów ekologicznych, zasłynęła ze swoich akcji rozmyślnie uciążliwych, najczęściej nielegalnych, a niekiedy także destrukcyjnych. Dotąd akcje takie, prócz furii kierowców i kłopotliwych pytań w sferze publicznej o kwestie przestrzegania prawa oraz tolerowania jego łamania, kończyły się najczęściej miałkimi konsekwencjami. Aktywiści ekologiczni z zadowoleniem dawali się aresztować, bowiem i tak prawie natychmiast ich wypuszczano, pozując na męczenników. Do rzadkości należały jednak sytuacje, by faktycznie pociągnięto ich do odpowiedzialności. Tym razem może być jednak inaczej. W Niemczech organizację uznano bowiem za podmiot terrorystyczny. Postępowanie w Niemczech w sprawie działań Ostatniego Pokolenia trwało już od ponad roku z inicjatywy bawarskiego sądu. W maju zeszłego roku w W toku skoordynowanej akcji niemiecka policja przeszukała szereg mieszkań aktywistów tej organizacji. Znaleziono wówczas fundusze w wysokości jeden przecinek cztery miliona euro. Pochodzenie tych pieniędzy, a zwłaszcza ich kwota, jawiły się jako bardzo niejasne. Ostatnie pokolenie oficjalnie utrzymuje się bowiem z działań crowdfundingowych i z datków sympatyków. Natknięto się także na plany ataku sensu stricte terrorystycznego na jeden z rurociągów w Niemczech. W konsekwencji w Niemczech zamrożono aktywa grupy, zamknięto jej stronę, a także poddano monitoringowi aktywności jej członków. Na początku miesiąca niemieckie organy ścigania wykonały kolejny krok i formalnie uznały grupę za terrorystyczną. Pytanie, czy pójdą za tym jakieś faktyczne działania. I wiecie, to jest kolejny krok w zmianie podejścia do takich organizacji, bo jakiś czas temu została ona też uznana w Niemczech za organizację przestępczą, a teraz już terrorystyczną. I wiecie, tutaj warte jest wskazanie, wskazania, że y, oczywiście w praktycznie każdej idei znajdą się fundamentaliści, ekstremiści, może nawet terroryści. I samo to w żaden sposób nie rzutuje na słuszność bądź niesłuszność samej tej idei. I to znaczy, że wiecie, no to, że ostatnie pokolenie to są terroryści, w najmniejszy sposób nie zmienia faktu, że jeżeli jako ludzkość nie ogarniemy redukcji emisyjności, to możemy sobie zrobić bardzo duże kuku za jakiś czas. Ale jednocześnie mam wrażenie, że w naszej, czyli ogólnie zachodniej przestrzeni publicznej mamy jakiś taki specjalny rodzaj pobłażania dla ekstremistów związanych z ochroną środowiska. Znaczy z faktu, że wszyscy się mniej więcej zgadzamy, że ochrona środowiska to jest coś dobrego, mam wrażenie, że ludzie na tej podstawie wnioskują, że no to w takim razie możemy nieco lżejszym okiem patrzeć na ekstremistów, którzy przemocą próbują wymusić to na ludziach. A to chyba nie tak powinno działać, nie? I zwróćmy uwagę, że gdy inne grupy się tak zachowują, no to mamy z tym problem. Na przykład, gdyby jacyś muzułmanie, którzy z oczywistych względów uznają swoją wiarę za ważną, robili się pobłażliwi wobec swoich własnych ekstremistów. I nie mam tu na myśli koniecznie masowych morderców, tak? Tylko wyobraźmy sobie ekstremistycznych imamów w brytyjskich meczetach, nie? I gdyby ktoś był pobłażliwy wobec takich ludzi, no to natychmiast widzimy, że to jest problem. Widzimy, że to, że się zgadzasz z daną ideą, nie powinno cię popychać do akceptowania niecywilizowanych form na skraju tej idei. Więc może my też nie powinniśmy tego robić w tym kierunku. Następnie, jak podają rosyjskie media, nie żyje czołowa rosyjska ekonomistka Walentina Bondarenko. Szefowa Instytutu Ekonomii Rosyjskiej Akademii Nauk w chwili śmierci miała osiemdziesiąt dwa lata. Według agencji T A S S Walentina Bondarenko wypadła z okna swojego mieszkania w poniedziałek wieczorem. Niestety obrażenia, które odniosła, nie dawały szans, by ją uratować, stwierdza cytowane przez agencję źródło. Była ona jedną z najbardziej znanych rosyjskich ekonomistek. W trakcie swojej kariery akademickiej opublikowała ponad dwieście dwadzieścia prac w Rosji i na świecie. Podaję to jako ciekawostkę tylko. Oczywiście ostatecznie nie wiemy, co się stało, ale warto podkreślić, że w ostatnich latach znani Rosjanie, naukowcy, biznesmeni i tak dalej coraz częściej wypadają z okien. I było to szerzej omawiane w odcinku na Wojnie Idei pod tytułem Rosyjski syndrom nagłej śmierci. Odsyłam do niego, bo jest to zupełnie na serio obserwowalne zjawisko, że ludzie, którzy miewają wątpliwości co do kierunku, w którym zmierza Rosja Putina, lubią umierać w niespodziewanych okolicznościach.
Można sobie to odświeżyć. Kolejno. Algorytmy TikToka w Niemczech faworyzowały partię A F D przed eurowyborami. Wykazano w raporcie organizacji A I Forensics i, i Interface an-, analizujących użytkowników w wieku osiemnastu do dwudziestu pięciu lat z tego okresu. W jednej czwartej przypadków sugestie ich wyszukiwania w aplikacji dotyczyły A F D. Była też mocniej promowana w funkcji inni też szukali. A F D pojawiła się nawet przy wyszukiwaniach innych partii, na przykład Zielonych. Za to gdy wpisywano A F D, nie pojawiała się inna partia. Według organizacji wynika to między innymi z większej aktywności A F D w medium. Jak piszą, jest to raczej pokłosie słabej moderacji połączone z odpowiednio przygotowanymi przez partię treściami, w ramach których stosuje się odpowiednie słowa kluczowe oraz na tyle angażujące treści, by platforma automatycznie proponowała materiały A F D. Wiecie co? Y, oczywiście istnieje możliwość, że to jest wyłącznie skutek tego, że A F D fant- jest fantastycznie przygotowana do promocji w internecie i tyle. Natomiast zwróćmy uwagę, co my tutaj obserwujemy. Chińska korporacja, TikTok jest chiński, i przypomnijmy, że to nie jest podmiot całkowicie prywatny, bo żadna duża korporacja w Chinach nie jest wolna od rządowej kontroli. I taka korporacja z kraju, który ma oficjalnie wpisane w swoich deklaracjach politycznych chęć dążenia do hegemonii na świecie, taki podmiot, w tym wypadku faworyzując A F D w Niemczech, no angażuje się w działania w innym kraju, których spodziewanym skutkiem jest destabilizacja systemu politycznego, pogłębienie polaryzacji, ogólnie osłabienie sprawności politycznej danego kraju. Więc jeżeli mamy totalitarny reżim, który otwarcie deklaruje pewne cele i mamy podmiot zależny od tego reżimu, który angażuje się w działania wpasowujące się w te cele, to czy wskazywanie zależności między jednym a drugim to jest jeszcze jakaś teoria spiskowa, czy może po prostu zrozumiały wniosek? Ja nie mówię, że na sto procent tak było, nie wiem, ale <laughs> chyba jest to wariant wart rozważenia. I ja, ja wiem, że to może być trochę radykalna idea dla niektórych, ale ja naprawdę uważam, że podobnie jak w Ameryce, powinniśmy zacząć rozważać, czy TikTok powinien być w ogóle dostępny w Polsce i w Unii Europejskiej. I oczywiście ktoś powie, ale panie Szymonie, wolny rynek, regulacje, coś tam. No ale przepraszam bardzo, to nie jest jakaś prywatna firma działająca na wolnym rynku z motywacjami biznesowymi. To znaczy nie tylko, tak? No bo to jest również podmiot kierowany przez totalitarny reżim z motywacjami politycznymi, sprzecznymi z naszym własnym interesem. I być może tak właśnie powinien być traktowany. Podobnie, poddaję to po prostu pod rozwagę. Następnie. Muzułmanie w Wielkiej Brytanii, Romowie i muzułmanie z dzielnicy w mieście Leeds wywołali zamieszki, gdy służby socjalne odebrały piątkę dzieci rodzicom, których siedmiomiesięczny syn trafił do szpitala z urazem głowy. Migranci niszczyli mienie, przewracali radiowóz i podpalili autobus. Początkowo pojedynczy policjanci wezwani na interwencję uciekli przed agresywnym tłumem. Potem dojechały radiowozy, radiowozy z liczniejszymi oddziałami. Kolejne nagrania pokazują rozwścieczonych uczestników zamieszek, którzy podpalają autobus. Linki do tego wszystkiego będzie poniżej. I wiecie co, że tak powiem, ja się tym ludziom w ogóle nie dziwię. Ale o co mi chodzi? No bo zastanówcie się, jak byście się zachowali, gdyby obcy kraj zabrał dziecko waszemu sąsiadowi. I ktoś powie, jaki znowuż obcy kraj? Przecież oni sami do tej Wielkiej Brytanii przyjechali.
No tak, ale przecież powszechnie obserwowalnym i podnoszonym nawet na szczeblu politycznym w Wielkiej Brytanii problemem jest to, że są w tym kraju dzielnice imigranckie, w których wyrastają ludzie w ogóle nie identyfikujący się z Wielką Brytanią. No i efekt tego jest taki, że owszem, żyją tu, ale nie identyfikują się z tym krajem i z jego strukturami. I to jest zupełnie normalne i spodziewane, że ludzie nie identyfikujący się z narodem, z krajem, nie będą respektować nakazów jego instytucji. Z ich perspektywy przyszli tutaj obcy ludzie i zabrali komuś dziecko. I na tym etapie no to wręcz <laughs> ciężko mieć pretensje do nich. Znaczy pretensje powinno się mieć do rządów, które doprowadziły do takiej sytuacji. W krajach takich jak Wielka Brytania od lat istnieją enklawy zamieszkane przez ludzi, którzy w najmniejszym nawet stopniu nie identyfikują się z Wielką Brytanią i to zostało stwor- do tego zostało doprowadzone decyzjami politycznymi. Odsyłam do odcinka na temat multikulturalizmu, gdzie było to szerzej omawiane, bo to nie jest przypadek, że imigranci w krajach zachodnich się nie asymilowali. Po prostu pewnym ludziom w pewnym etapie, na pewnym etapie wydawało się, że to jest dobry pomysł, żeby nie oczekiwać od tych ludzi asymilacji, mimo iż dzisiaj już praktycznie wszyscy, również na szczeblach rządowych tamtych krajów zachodnich, oficjalnie przyznali, że to był zły pomysł. I to nie jest tak, że ci ludzie nie mogą się zasymilować, no bo przecież taki proces, że ktoś przyjeżdża tutaj nawet z zupełnie obcej kultury i w ciągu pokolenia albo dwóch ci ludzie przesiąkają lokalną kulturą, tradycją, poczuciem tożsamości i tak dalej i po prostu stają się członkami lokalnego narodu, to jest zupełnie normalny proces, który przez, yy, poprzez który setki tysięcy, jeśli nie miliony imigrantów się zasymilowały do krajów europejskich. Ale jeżeli ludzie trafiają do warunków, w których nie mają żadnego powodu, żeby się asymilować, no to tacy ludzie sami z siebie nie będą tego robić. Żeby to się działo, to trzeba tę migrację organizować w taki sposób, który popycha tych ludzi do asymilacji, bo jak nie, to mamy potem takie właśnie przypadki jak tutaj. I warto po prostu z takich rzeczy wyciągać naukę. A kolejno, projekt ustawy o wychowaniu patriotycznym zapowiedział w sobotę wicepremier, szef P S L Władysław Kosiniak-Kamysz podczas Rady Naczelnej P S L. Jak wskazał, chodzi między innymi o przepisy normujące kanony historyczne, literackie w polskiej szkole, a także na przykład edukację krajoznawczą. Jak mówił Kosiniak-Kamysz, wartości takie jak tradycja, tożsamość i kultura narodowa oraz patriotyzm muszą być przekazywane młodemu pokoleniu. Szkoła ma nie tylko uczyć, ale też wychowywać wspólnie z rodzicami i wspólnotą samorządową. Dlatego w najbliższych dniach zaprezentujemy ustawę o wychowaniu patriotycznym, zapowiedział. Wskazał, że ma być to zbiór rozwiązań zapobiegających jakiejkolwiek rewolucji, czy to lewackiej, czy prawackiej, bo jedna i druga szkodzi Polsce. To, co jest w centrum, jest dla niej najlepsze, stwierdził. Nie może być tak, że za każdą zmianą rządu będzie zmiana kanonu listy lektur. Nie może być tak, że za zmianą kadencji rządu będziemy zmieniać bohaterów, o których uczą się nasze dzieci w szkole. Musi być trzon, który jest niezmienny. W Polsce jest miejsce dla naszych bohaterów i dla Witosa i Piłsudskiego, dla Dmowskiego i Daszyńskiego, Paderewskiego i Korfantego, mówił Kosiniak-Kamysz. Zwrócił uwagę również na kluczowe postacie przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jest miejsce i dla Jacka Kuronia, i dla Kornela Morawieckiego, przekonywał.
Nie na tydzień, na rok czy na miesiąc, ale na Polskę trzeba się umówić na lata i pokolenia, oświadczył polityk. Ustawa o wychowaniu patriotycznym to będzie konstytucja na lata i pokolenia dla polskich dzieci i polskiej szkoły. Kosiniak-Kamysz dodał, że w projekcie przewidziano też przepisy pozwalające na przykład dzieciom z dużych miast na wyjazdy na zielone szkoły do gospodarstw agroturystycznych, by zapoznawały się z polską wsią. Ja przyznam, że mnie najbardziej ciekawi, jak ta propozycja zostanie odebrana przez ludzi. I wiadomo, w praktyce to może różnie wyglądać, ale zostańmy nawet na poziomie deklaracji, tak? Na poziomie tego, co obiecują, że chcą zrobić. No bo tak, P S L twierdzi, że idee takie jak wychowanie patriotyczne, tożsamość i kultura narodowa to są ich zdaniem wartości centrum, takie umiarkowane, ani lewackie, ani prawackie. No, ale ja jestem bliski pewności, że w internecie, na Twitterze, na Facebooku, no to usłyszycie wiele donośnych głosów, że przecież to są idee konserwatywne, prawicowe, reakcjonistyczne i że nie można ich traktować jako czegoś wspólnego dla Polaków. I z mojego doświadczenia ludzie robiący takie oceny w internecie wypowiadają to, te rzeczy całkowicie szczerze. To znaczy im się naprawdę zdaje, że patriotyzm, tożsamość narodowa, własna kultura to są jakieś tam quasi-faszystowskie konstrukty. Ale mam też wrażenie, że jak wyjdziemy z internetu, to chyba takiego podejścia znacznie rzadziej można je spotkać. Myślę, że robi się ono rażąco marginalne. Że jak weźmiemy ogół populacji, a nie tylko przekrój ludzi mających potrzebę pisać komentarze na mediach społecznościowych, to jednak osób obrażonych na takie konstrukty jest znacznie mniej, niż może się to wydawać w internecie. Więc być może okaże się jednak, że pomysł P S L u zostanie przyjęty względnie pozytywnie, nawet jeżeli w internecie będzie go, nie będzie tak tego widać, ale nie wiem, zobaczymy. Ja tak tylko od siebie dodam, że ten ostatni punkt, w którym przewidują, żeby dzieci ze szkół z dużych miast wyjeżdżały na wieś, na jakieś zielone szkoły, to jest akurat fantastyczny pomysł, szczerze. I nie tylko jako odskocznia od betonowego krajobrazu niektórych dzielnic, ale też jako okazja do, nie wiem, kontaktu z jakimiś zwierzętami hodowlanymi, wglądu na to, jak wygląda praca inna niż w biurze i tak dalej. I ja nie mówię, że to są rzeczy, konieczne, które koniecznie trzeba mieć opanowane do życia, no bo nie wiem, jeżeli ktoś jest wysokiej klasy specjalistą pracującym w dużym mieście, to nie potrzebujesz raczej umiejętności pracy ze zwierzętami, ale mimo to może fajnie byłoby, gdybyś miał jakąkolwiek styczną, styczność z tym tematem, żeby po prostu, żebyś wiedział, że zwierzaka karmi się z otwartej ręki, że najpierw musisz dać tej kozie marchewkę, dopiero potem możesz ją pogłaskać i tak dalej. Bo ja po prostu znam prawie dorosłych ludzi, którzy boją się zwierząt innych niż pies i kot, albo nie potrafią pójść na spacer dłuższy niż trzydzieści minut, bo nigdy nie mieli okazji do styczności z czymś innym niż mieszkanie, podwórko, tramwaj, biuro, nie? Więc może być to faktycznie dobry pomysł. No i to tyle. Link do bonusowej części prasówki, gdzie rozpisanych jest jeszcze kilka tematów, jak zawsze jest poniżej. I tradycyjnie po tego typu koszulki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki zapraszam do sklepu zależy kropka p l i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.